Cześć! Z tej strony Kamil Szczypański, Kamie Zdrowie, a to jest drugi trening z mojego dwutygodniowego wyzwania, by zacząć ćwiczyć ze mną. Wyzwanie jest przeznaczone dla kobiet, które mają problemy z słabymi mięśniami brzucha, które mają problemy ze słabymi mięśniami na miednicy, chciałyby zacząć ćwiczyć, ale trudno im się zebrać. Najfajniej im się ćwiczyć, gdy kto się prowadzi. Także przez dwa tygodnie możecie poćwiczyć ze mną. Sześć treningów, trzy treningi tygodniowo zrobione wspólnie. Jeżeli nie widziałaś pierwszego wideo, zapraszam najpierw do zrobienia treningu numer 1, później po jednodniowej przerwie, trening numer 2, i tak dalej, i tak dalej. Zaczniemy od małego rozruchu. Zatem kręcenie biodrami, bardzo lekko. I w drugą stronę. Tak mniej więcej po 5 razy na stronę wystarczy. OK, teraz rolowanie barków do tyłu. Troszkę rozruszamy ramiona. OK, teraz chciałbym, żebyście zeszły do pozycji na czworaka. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, jedna dłoń pod spodem i sięgamy jak najdalej jesteś w stanie. I następnie jak najdalej jesteś w stanie na zewnątrz, do środka, jak najdalej jesteś w stanie i na zewnątrz, i do środka. Na zewnątrz. Leciutki rozruch. Treningi też są przystosowane dla osób początkujących. Także starałem się, by nie było tam nic jakiegoś bardzo skomplikowanego. Jeżeli w trakcie wykonywania tego ćwiczenia poczujecie jakieś kliknięcie, strzelanie w kręgosłupie. Zazwyczaj nie jest to zły znak. Możecie wręcz poczuć ulgę, tak jak to teraz się zdarzyło mi. Jeszcze raz. Super. Teraz zrobimy sobie choć i grzbiet, ale najpierw wypchniemy plec na maksa do dołu i na maksa do góry. Dół. Góra. Dół. Góra. Dół. Góra. Jeszcze raz. Dół. Góra. Ok. Mały mikrofon. Mały, lekki rozruch. Ok. Przejdźmy do pierwszego właściwego ćwiczenia. Na początek chciałbym, żebyś stanęła tak, żeby stopy były mniej więcej na szerokość bioder. Palce u stóp wskazywały w tym samym kierunku. Robisz wykrok jedną stopą w ten sposób, żeby ta druga nie obróciła się tak, tylko wciąż wskazywała w jedno i tym samym kierunku i żeby linia poprowadzona od tej drugiej stopy, jeżeli byś stanęła później znowu ze stopami równolegle, był to ten sam dystans, który był tutaj. Okay? Czyli w tej pozycji chciałbym, żebyś przyklękła na jedno kolano i wstała z niego. Proste. W ten sposób. Jeżeli masz problemy z utrzymaniem równowagi, możesz się czegoś przytrzymać, jakieś ściany, krzesła. Ok. Schodzimy do dołu i do góry. Do dołu i do góry. I tak powtórzymy 10 razy. 3, 4, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz druga stopa. Do przodu i lecimy. Raz, dwa pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fajnie jest, teraz trzydzieści sekund przerwy, fajnie jest, i wyrobicie ten przyklęk, żeby udo było niejako przedłużeniem waszego tułowia. Żeby ono nie szło za bardzo do tyłu, przynajmniej nie w tym ćwiczeniu. To żeby było na linii, a już na pewno nie, żeby wychodziło przed tyłów. Ok? Powiem, że lepiej, żeby było do tyłu, niż żeby było do przodu, chociaż w tej wariacji najlepiej, żeby było po prostu w linii. Ok, znowu, zaczynamy. Ze stopami równolegle, wykrok do przodu i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze raz, dziesięć. Wracamy do pozycji startowej, druga noga do przodu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 6, 7, 8, 9, 10. I chwila przerwy, mniej więcej 30 sekund. Zrobimy jeszcze jedną serię, a następnie przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, które jest takie bardziej statyczne. Powiedziałbym. Okej. Okay. Jeżeli czujecie, że macie spięte uda po tym ćwiczeniu, można dać im parę klapsów, rozruszać je, aby pomóc im się rozluźnić. Ok. Stopy. Równolegle. Wykrok do przodu. I lecimy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Na miękkiej macie, jak ja to teraz robię, ciężko o równowagę, nie daje takiego stabilnego podparcia i czuję sam, że się trochę kolebię. Raz. Dwa. Dlatego lepiej to robić na podłodze. Trzy. Twardy, cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. 10. Ok, ekstra. To było pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie będzie, tak jak mówiłem, bardziej statyczne. Trochę głową do dołu. Jeżeli masz problemy z ciśnieniem, kręcić się w głowie. Jeżeli jesteś głową do dołu, to możesz chcieć pominąć to ćwiczenie. Jeżeli nie chcesz, żeby ci brzuch wystawał, tak jak mi. To może włożyć koszulkę spodnie. Nie będę Wam świecił bebzolem, nie? Dobra, więc zaczynamy w tej pozycji. I będąc, stopy troszkę szerzej, będąc do góry nogami, można powiedzieć, no nie są do góry, um, w takiej pozycji odwróconej, o, bym powiedział. Przesuwacie się tak, żeby głowa znalazła się pomiędzy ramionami i utrzymujecie tą pozycję przez około 15-20 sekund. Ok. Czyli jeszcze raz. Dłonie troszkę szerzej niż barki. Stopy powiedziałbym półtorej do dwóch szerokości bioder. OK. Zaczynamy. Będę liczył powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 11. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. 16, 17, 18, 19, 20. I wracamy do pozycji odpoczynku. Fajnie przy tym ćwiczeniu, pokażę Wam, jeżeli ściągniecie barki do siebie, tak, tak, żeby one się zbliżyły i trzymacie w ten sposób. Sprawdziłem tylko szybko też czy mikrofon działa. Czasami się może zdarzyć niespodzianka i się bateria wyczerpie. Wtedy jest wideo bez dźwięku. Litka. Ok. Runda numer dwa z trzech. Tym razem ściągnijcie łopatkę. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć sześć siedem osiem dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I chwila przerwy. Podejrzewam, że czujecie już swoje plecy w górnej ich części, pomiędzy łopatkami i trochę powyżej łopatek. To no dobrze, tak ma być. Zrobimy jeszcze jedną serię. Ale najpierw chwila odpoczynku. To jest ten moment, gdy warto sięgnąć po butelkę wody. Dla zdrowia i urody. Wiadomo. Aha. Ok. Jeszcze raz. Dłonie. Odrobinę szerzej niż barki. Stopy. Półtorej do dwóch razy szerzej niż biodra. I lecimy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć siedem osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I super. Mamy to zrobione. Teraz to, co tygrysy lubią najbardziej. Czyli można się położyć. Ale nie będzie to takie zwykłe leżenie. Tylko będziemy robić wypięcia bioder. Zaczniemy w tej pozycji. Będę chciał, żebyś wypchnęła biodra. Do pozycji, gdy udo, biodro i tułów Będą tworzyły jedną prostą linię, a następnie opuściła w dół. Przy czym, gdy jesteś w tej najwyższej pozycji, dodatkowo zepnij pośladki. OK? Zrobimy trzy serie po 12 powtórzeń. Zatem do dzieła. Raz. Dwa. Trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście. 12. Ok, i chwila przerwy. 30 sekund przerwy. Wykonamy to ćwiczenie ponownie, i później jeszcze raz. A potem zostało nam już tylko jedno. Ok, gotowa. 3, 2, 1, seria numer 2. Raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. 12 i przerwa. 30 sekund przerwy. Przed ostatnią serią tego ćwiczenia. Znowu czas, żeby napić się. Wody wycilować. Ta chwila jest tylko dla Was, cokolwiek z nią zrobicie. <laughs> jest waszą sprawą. Nie będę się wtrącał. Bylebyście byli po 30 sekundach gotowe do kolejnej serii. Ok. Gotowe. 3, 2, 1, lecimy. Ostatnia seria. Raz. 2, pamiętajcie o z 5 pośladków na górze. 3, do samej góry. 4, 5, 6, już jesteśmy w pół drogi. 7, 8, 9. 10, 11, jeszcze raz, 12, ekstra. Zostaniemy sobie teraz w tej pozycji leżącej i zrobimy ostatnie ćwiczenie, które może się wydawać proste, ale to tylko takie wydawanie się. Te, które wydają się najprostsze, zazwyczaj są najwredniejsze. Ok, tutaj będę chciał, żebyś po prostu prostowała. Nogę w kolanie. I możesz to zrobić utrzymując nogę w powietrzu. A możesz to zrobić, żeby sobie ułatwić, ślizgając się piętą po podłożu. Przy czym fajnie, jeżeli podłoże pozwala na takie ślizganie się, bo moje to tak sobie. Ale ja i tak będę robił z nogą uniesioną. Ok, zrobimy sobie po 10 na stronę. Trzy serie. Legimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. I druga strona. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Chwila przerwy. Zrobimy znowu to samo. Hej... Okay. Trzy. Dwa, jeden lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem dziewięć dziesięć, i to samo na drugą stronę raz dwa trzy cztery pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Ekstra. Jeszcze jedna seria. Rozciąganko. I zrobione. Okej. Okay. Gotowe? Trzy, dwa, jeden lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewięć, dziesięć, elegancja, i na drugą stronę raz dwa, trzy cztery pięć sześć siedem. Osiem. Dziewięć. Jeszcze raz. I dziesięć. Super. Dobrze. Teraz odrobinę się porozciągamy. Butle przestawię. Na początek chciałbym, żebyś przeszła do podporu przodem, jak do pompki i pykniemy sobie Szybkie 10, żartuję. Kolana do brzucha, stopa w poprzek bioder. Opuszczamy się do tyłu i na tą nogę. I w tej pozycji się chilujemy przez około 30 sekund. Na spokojnie relaksik. Okej. Okay. Wracamy do podporu przodem i zmiana strony. Znowu chill. Super. Teraz usiądziemy na obydwu łydkach. Dłonie przed siebie i odsuwamy je. Ok, teraz chciałbym, żebyś przyklękła na jedno kolano i wypchnęła biodra do przodu. Tak, żeby czuć rozciąganie w tym miejscu. Oczywiście, w tej nodze, która jest z tyłu. Zawsze robię to ćwiczenie z prawą nogą doszło. Jakieś takie przyzwyczajenie. Od, od prawej zaczynam. OK. teraz to samo na drugą stronę. Przesiła nawyku. <grych> <grych> Ok. I na koniec ramię w poprzek klatki, i dociskamy na maksa, tak żeby czuć rozciągnięcie marku, góry pleców. I druga strona. Dziękuję bardzo. To był drugi trening z mojego dwutygodniowego wyzwania, by zacząć ćwiczyć wraz ze mną. Jeżeli podobało Ci się to wideo, to zostaw łapkę w górę dla zasięgów. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Jeżeli nie widziałaś części pierwszej, to koniecznie zobacz. A jeżeli chcesz więcej materiałów tego typu, to sprawdź mojego Instagrama, kamień zdrowie. Tam codziennie publikuję wideo z ćwiczeniami. Dziękuję bardzo. Czekaj na część trzecią, już wkrótce. Na razie.